Nasze dzisiejsze spotkanie podsumowałabym w sposób bardzo pozytywny. Jest to jako główny motyw strategiczny na następne spotkanie zostało wybrane wzmocnienie zaufania i reputacji do branży bankowej. Bardzo podoba mi się podejście wszystkich zgromadzonych, że klient jest w centrum uwagi i że to na kliencie powinniśmy się skupić i na wzmocnieniu tego zaufania i reputacji. Sporo rozmawialiśmy o roli AI-a. Jest to temat ciągle aktualny, szczególnie jeśli chodzi o Agentic AI. Również o współpracy między branżą, między poszczególnymi bankami, firmami ubezpieczeniowymi. I ta współpraca to też będzie jeden z tematów, o którym chcemy rozmawiać na następnym spotkaniu. Serdecznie wszystkich zapraszam na to wydarzenie. Z pewnością będzie wiele ciekawych tematów, wiele ciekawych dyskusji, których celem jest rozwój branży w Polsce.